Cześć, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj dostałem dwa boksiki, przyszły mi Trainer e, Collection Battle, coś tam z Iono. Chciałbym z wami się podzielić moim dropem. Jednakże otworzymy tylko jedno w tym odcinku, więc chwila prawdy, czy wybierzemy lewe czy prawe. A nad drugim myślę nad giveawayem ewentualnym. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Myślę, że jakby było sto łapek, to rozdam taką, taki właśnie jeden boksik mały Iono. Trochę rozrywanka. I tak, lewy czy prawy. Oba boksy prezentują się bardzo fajnie. Bardzo ładnie. Myślę, że wybiorę prawy. Też coś czuję, że w prawym nic nie będzie. Się okaże, że w lewym byłby drop. Ale tak. Nie gadajmy, przechodźmy do otwierania. O! Naklejony jest. W Ameryce widziałem problem, że było po prostu bez takich naklejek i był problem, czy był otwierany, czy nie. Teraz się rozrywał, widzicie. Bardzo ładne kosteczki. Znaczy punkty damage'u. Fajniutkie, różowiutkie. Monetka Iono. Prezentuje się bardzo super. Postać chyba bardzo dużo osób lubi Iono. Co tu dużo mówić, najważniejsze to przepiękna promo karta, która jest warta około piętnaście euro na ten moment. Mm. Nie wiem, czy odpakowywać. O, z tym mam problem bez nożyczek, szczerze powiedziawszy, więc zapakowane solidnie chyba. Naprawdę. Dobra. Dobra, sobie szybko pomogłem. Dziurawiąc lekko, żeby nie uszkodzić karty. Bo szczerze, bardzo pięknie się prezentuje ta karta. Jedna z fajniejszych postaci w Scarlet i Violet. Uważam. I mamy takie trzy ze stempelkiem Iono do grania. Kodzik oczywiście. Jeszcze co ciekawe, w tej promce bardzo ładnie się mieni tutaj ramka w tej promce, więc to jest bardzo fajny efekt. Dobra, zostawiam sobie to dalej. Zatem staram się wyjąć wszystką zawartość. I mamy super koszulki. Nawet się teraz zastanawiam, czy nie wymienić Iono, nie dać w to. Ale myślę, że będę używał tego do deku. I bardzo fajniutki boksik na deck.
Bardzo ładniutki. Z naszą bohaterką. No tu już jej nie widać reszty. A, bo tu już jest low. I mamy trochę boosterków. Klasycznie te gówniaki. O, już trochę widzę, że... A nie, nie, nie były aż tak ten. Z taką pseudo przykładką. Bardzo fajnie. W środku ta przykładka też jest super urocza. No dobra, mamy battle boxik. Mamy koszuleczki. Mamy dwa Temporal Force'y, Paradox Obsidian Flame, Scarlet Violet i Lost Origin. To co? Przejdziemy do najnowszych, mam nadzieję, że na starcie. Nie. To na to wszyscy czekali. Powinienem przełożyć, ale zrobimy coś takiego. Centiskorch, Palafin, Miraidon, grywalna podobno karta, Metang Reverse i Gouging Fire E X. Zwykły. Dobrze, drugi Temporal Forces przed nami. Skomentujcie wideo, będzie bardzo mi miło, czy chcecie więcej. I tak jak mówiłem, na sto łapek mogę rozdać drugie pudełeczko. Kodzik. Energia ognia. Totodile. Deerling. Pidove. Pineco. Cinccino, grywalna karta. Sableye. Great Tusk. Reverse Tranquil. I Dhelmise i Iron Valiant. Chyba też trochę grywa się tą kartę. To teraz przynajmniej Paradox Rift. Mam coś problem z tymi boosterami jak zwykle. Przed nami Lighting Energy. Zubat. Natu. Purrloin. Mienfoo. Cocolork. Ambipom. Snorlax Doll. Dwebble Reverse. Gligar Reverse. I niestety Palkia, więc tutaj bez dropu.
No nie spodziewałem się dużo. Obsidian Flames przed nami z Tyranitarem. Znowu Lightning Energy, Paldean Wooper, Baltoy, Carvanha, Lechonk, Frogadier, Drampa, Sharpedo, Altaria w ładnym rewersie, Zigzagoon i Toxtricity. Więc na razie jeden drop na trzy boostery? Nie, na cztery już. U, cienko. Czy Scarlet i Violet uratuje? Że już sama Iono uratowała, mi się wydaje, bo po prostu podoba mi się ta karta. Więc jestem szczęśliwy z tym. Kodzik. Psychic Energy. Clawitzer. Greavard. Maschiff. Pawniard. Jakiś tam itemek. Cetitan. Team Star Grunt. Rotom. Houndsdom i Magnezone E X. Bez full artu niestety. Więc wędruję do koszuleczki. Naszego drop stanowiska. Już pewnie nie widać. Trochę jest za daleko. A przybliżę. Oddalone to jest tak. I dobra. Został na ostatni. W sumie najmocniejszy chyba z boosterków poza nowymi. Lost Origin. Nie wiem, czy tu się przekłada jeden, czy więcej. Pewnie tak, więc lecimy. Pikachu, Jynx, Litwick, Oddish, Luvdisc, Gengar Reverse i mamy Drapiona V. Dwa, trzy przykładany, ale Drapionik spoko drop. Więc to by było na tyle. Myślę, że sto łapek i mogę rozdać boksik dla kogoś. Dajcie znać w komentarzu. sto łapek, czy kiedyś tyle miałem? Miałem sporo, ale nie wiem, czy tyle. Więc myślę, że możecie się postarać, zrobić mi przyjemność. I widzimy się w kolejnych odcinkach z otwierania karty już niedługo. Cześć.